Pan Roman Rządkowski pyta, mam takie pytanie, jak może wyglądać bankructwo Polski? No, bankructwo Polski, tak jak wcześniej bankructwo Grecji, polegałoby na tym, że Polska nie jest w stanie ani wykupywać własnych obligacji rządowych, ani nawet ich obsługiwać. No to wtedy jest bankructwo. Nie wiem, jakby wyglądało. W przypadku Grecji, no to wtedy się, ponieważ nabywcami greckich obligacji były banki niemieckie przede wszystkim, to wtedy pani nasza złota z Berlina kazała całej Unii Europejskiej zrzucić się na pożyczkę dla rządu greckiego, żeby mógł dzięki tej pożyczce wykupić obligacje od niemieckich banków, którym w przeciwnym razie groziła plajta, bo by się okazało, by się rozniosło na cały świat, że niemieckie banki mają aktywa śmieciowe. No to do tego nie można było dopuścić. To się nazywało, że ratujemy Grecję, ale tak naprawdę ratowaliśmy niemieckie banki. No i myślę, że w przypadku bankructwa Polski byłoby podobnie. Nie wiem, za jaką cenę by Polska musiała zapłacić. Bardzo możliwe, że Niemcy dokończyły proces zjednoczenia, no i tyle, bo to za darmo to nic nie ma. Od Grecji to Niemcy chciały najpierw, żeby im kilka wysp odstąpiła na Morzu Śródziemnym, no ale potem trochę za dużo ostentacji by to było, bo tam <laughs> już Niemcy raz na Krecie wylądowali, <laughs> więc nie bardzo to tak by to wzbudzało rozmaite skojarzenia takie nieprzyjemne. Pan Damian Jurczyk, wiekowy i czasem niezbyt konkretnie odpowiadający na pytania, panie Stanisławie, współczesny Tutenchamonie, konserwujący prawicowe myśli. No, Tutenchamonie. Dwa pytania. Po pierwsze, czy Polska powinna jednostronnie wypowiedzieć wszystkie szkodliwe dla niej traktaty? No, wie pan, wypowiedzenie traktatu zawsze pociąga, tak jak jego ratyfikacja, zawsze pociąga za sobą pewne konsekwencje. I zanim, no nie mogę odpowiedzieć panu na tak postawione pytanie konkretnie, bo pan by chciał odpowiedzi tak albo nie, ale niestety stawia pan tak te pytania, że muszę odpowiedzieć w taki sposób. Zanim by Polska jednostronnie wypowiedziała tam każdy traktat z osobna, to musiałaby się zastanowić nad tym, czy jest przygotowana do tych skutków, jakie wtedy się pojawią.
I jeśli odpowiedź by brzmiała tak, jest przygotowana, no to wypowiadać. A jeżeli odpowiedź by brzmiała nie, no to wstrzymać się z wypowiedzeniem aż do czasu, kiedy odpowiedź można by na takie pytanie udzielić odpowiedzi pozytywnej. I drugie pytanie. Czy według pana lepiej nie mieć niczego i być szczęśliwym, czy mieć wszystko i być smutnym? Pozdrawiam i życzę panu wigoru na to, by dożył pan następnych wyborów. No widzę, że to pan <laughs> oszczędnie mi te życzenia składa, bo następne wybory mogą być na wiosnę już, także. No, ale dziękuję i za to, bo to wie pan, był taki ksiądz bardzo wiekowy, to Adam Grzymała-Siedlecki pisze w swoich pamiętnikach, o nim go wspomina, który bardzo długo żył. No i pytano go, jaki to sekret tej długowieczności, on wreszcie zdradził, mówi tak: ja nigdy nie proszę Pana Boga o długie życie, tylko mówi, na Wielkanoc tylko proszę, żeby mi pozwolił dożyć chociaż do Zielonych Świątek. W Zielone Świątki jak żyję, no to żeby mi dożyć dał do Adwentu. W Adwencie, no to do Bożego Narodzenia. W Boże Narodzenie, no to do Wielkiego Postu. W Wielkim Poście, no to do Wielkanocy i tak dalej. I w ten sposób, powiada ten ksiądz, wyłudziłem od Pana Boga już prawie 100 lat. Także no, nie można gardzić nawet kilkoma miesiącami życia, bo nigdy nie wiadomo, ile nam zostało, ale odpowiadam na pańskie pytanie. Znaczy w ogóle najlepiej, trzeba być szczęśliwym. Lepiej być szczęśliwym niż nieszczęśliwym. A wszystko jedno z jakiego powodu. Czy z takiego powodu, że się nic nie ma, czy z takiego powodu, że no nie wiem, ma się wszystko. To jak, wie pan, trzeba być, najważniejsze jest, żeby być szczęśliwym. Dlatego ja uważam, że najważniejsze jest zachowanie pogody ducha i panu też życzę tego. Dlatego, że nawet jeżeli tam spotykają pana jakieś paroksyzmy, na przykład nic, nagle by się okazało, że został pan zrujnowany materialnie, ale zachowałby pan pogodę ducha, to łatwiej by pan to znosił. Luigi di Montana. Co może pan powiedzieć o niejakim Wiktorze Kubiaku i jego wpływie na kształtowanie polskiej sceny politycznej? Nic nie mogę powiedzieć, w ogóle nie wiem, kto to jest pan Wiktor Kubiak. Pan Mikołaj Matuszczak. Szanowny panie Stanisławie, gigancie polskiej i światowej prawicy. Trzy krótkie pytania i oby były jak zapalnik dla pana elokwencji. Co według pana mogą sądzić inne ludy po obecności Bonapartego w polskim hymnie, a co pan sądzi o Napoleonie, jego stosunku do Polaków i Polaków do niego?
No, myślę, że tam inne narody się specjalnie w polskie hymny, zresztą żadne hymny tam nie wsłuchują, bo to nie ma co przywiązywać do nich wagi. Tak na przykład w hymnie sowieckim to było, że niezłomny jest Związek Republik Swobodnych, swobodnych, a jakże no. Ruś wielka na setki złączyła je lat, no to akurat była prawda. Chociaż nie na setki, bo widzimy, że nawet 100 lat nie przetrwał Związek Radziecki, więc to było takie na wyrost, tromtadracja. Natomiast dalej to już całkiem źle, bo niech żyje potężny jednością narodów, z ich woli zrodzony nasz kraj, Związek Rak. No co słowo, to kłamstwo. <laughs> Więc myślę, że i do Bonapartego w polskim hymnie, no to taka okazjonalna jest ta obecność akurat polscy ci legioniści biedni, tacy no, emigranci bez ojczyzny. W Napoleona się wpatrywali, bo dzięki niemu uczestniczyli w zwycięstwach, wprawdzie cudzych, no ale zawsze. I to stąd się brała taki sentyment Polaków do Napoleona. Natomiast Napoleon w stosunku do Polaków i Polski, no to postępował wyjątkowo cynicznie. Wykorzystywał Polskę, znaczy Księstwo Warszawskie, bo nawet Polski tam nie, tylko takie księstewko i tak je żyłował materialnie na potrzeby swoich tam kampanii, zwłaszcza rosyjskiej, że no, później trzeba było to odbudowywać. Drucki, Lubecki wykorzystał te możliwości, jakie za Aleksandra I zaistniały, żeby trochę materialnie odbudowywać to księstwo, to co pozostałości po księstwie warszawskim. No więc to bardzo nieładnie Napoleon postępował wobec Polaków, no ale miłość jest ślepa, ponieważ poezja romantyczna polska, że tak powiem, to też się ekscytowała tymi zwycięzcami cudzymi, tak jak tu Mickiewicz pisał w Panu Tadeuszu, wszyscy pewni zwycięstwa wołają ze łzami, Bóg jest z Napoleonem, Napoleon z nami. Chociaż muszę powiedzieć, że w Panu Tadeuszu jest scena, jak tuż tam obiad w Soplicowie, tuż tam generał Dąbrowski i Kniaziewicz i tak dalej. No i Na ten obiad nieposzlakowany patriota, co wynika z całej treści pana Tadeusza, Maciek Dobrzyński, chociaż chyba nie był zaproszony, ale z ciekawości, jak powiada, przyjechał, no to co? Jeden ten Maciej Dobrzyński właśnie zachowuje trzeźwy stosunek i bardzo sceptyczny wobec Napoleona. Także no, ale reszta oczywiście <laughs> się poddawała tej legendzie tak zwanej. A co to jest legenda? Legenda to jest elegancka nazwa zafałszowanej historii. To tak to bym widział. I drugie pytanie. Jak dokończyłby pan zdanie? Człowiek głosuje, Pan Bóg no, liczy głosy. <laughs> Liczy głosy. Dlatego Józef Stalin, który zresztą tam chyba całkiem tak nie odrzucał wiary w Pana Boga, bo kiedyś jak Churchill mu tam proponował, żeby wspólnie urządzić powojenną Europę, to on go zbył takim stwierdzeniem, że wszystko w ręku Boga. Nawiasem mówiąc, ja zacytowałem Józefa Stalina takiemu dobremu łubekowi, który mnie przesłuchiwał. No i tam mówi, panie Michalkiewicz, taki był dobry, no. Mówi, panie Michalkiewicz, pana przyszłość jest w pańskich rękach. I ja mówię, tak pan sądzi. On myślał, że już się zainteresowałem, jakie to możliwości co do mojej przyszłości się rysują. Ale ja mu powiedziałem, nie, proszę pana, myli się pan i tu zacytowałem Stalina, wszystko w ręku Boga, a ten mi wtedy powiedział, ach ty skurwysynu, w jednej chwili ta dobroć z niego wyparowała. No i tak to wygląda. I Stalin tak powiedział właśnie, że wszystko w ręku Boga. I dlatego Stalin mówił, że no, ważniejsze od tego, kto głosuje, jest to, kto liczy głosy. No a skoro człowiek głosuje, a Pan Bóg liczy głosy, no to jasne, że to jest ważniejsze. I trzecie pytanie. Czy sądzi pan, że kiedyś powstanie o Januszu Korwin-Mikke książka, film czy film pod tytułem Ostatni Europejczyk? Pozdrawiam. No nie wiem, czy powstanie, ale dobrze by było, gdyby powstała, bo to rzeczywiście moim zdaniem Korwin-Mikke jest jednym z nielicznych już w tej chwili w Polsce ludzi, którzy jeszcze mają europejską kulturę.
No więc można go uznać za takiego epigona Europejczyków. Nie wiem, czy ostatniego, ale epigona z całą pewnością, bo miejsce Europejczyków zajmują teraz, i to w coraz <laughs> większej ilości, Europejsy. Europejsy to nic, oni poza geograficzną tożsamością niczego wspólnego z Europejczykami nie mają. Przypomnę, co na temat europejskich pryncypiów mówił profesor Tadeusz Zieliński na zjeździe Unii Intelektualnej w Wiedniu w 1926 roku. Otóż on powiedział wtedy, że kultura europejska opiera się na trzech takich kategoriach: dobra, prawdy i piękna. I mówi, jak ktoś tego nie uznaje, no to nic mu nie możemy tam zrobić, ale możemy tylko powiedzieć, że do nas nie należy, do nas, czyli do kultury europejskiej nie należy. I co rozumiał przez, jakie wartości podstawiał pod te trzy kategorie dobra, prawdy i piękna. Jeśli chodzi o prawdę, no to jeśli dobrze pamiętam, to antyczną grecką filozofię. Jeśli chodzi o dobro, jeśli chodzi o piękno, nie, jeśli chodzi o piękno, to antyk, tak, jeśli chodzi o piękno, to antyk, już sobie przypomniałem. Jeśli chodzi o dobro, to chrześcijaństwo, a jeśli chodzi o, tak, o prawdę, to chrześcijaństwo, jeśli chodzi o dobro, to przynależność narodową. Bo wszystkie te trzy kategorie Europejscy odrzucają. W związku z tym Korwin-Mikke rzeczywiście zasługuje na miano może nie ostatniego Europejczyka, ale epigona, jednego z nielicznych już epigonów Europy prawdziwej. I tą melancholijną konstatacją kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do ostatniego, do następnego, przepraszam, cykielu.